Cześć, jestem Alan i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars Opening. Część chyba szósta czy siódma, no to jest chyba szósta część, nie wiem, no i w tym odcinku będziemy próbować, no, trafić kolejny, z kolejnego zadymiarza, no. Zadymiarz to z epiku, którego bym sobie najbardziej życzył, to jest dla mnie Bibi i wtedy Mort, a u mityków Mortis, a u legend to nie wiem, Meg czy Leon. No ja Leona u chromatycznych to bym sobie najbardziej życzył Serge'a, chyba no. No, no to mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję, wbijamy dziesięć subów na dziesięć subów, już mam. Znaczy nie mam jeszcze, ale będę robił spe- specjalnie. A już mam jedną, jedną część tego specjalu. Będzie się zaczynał w Brawl Starsie. Ok, jeszcze tutaj mamy jednego Brawler Boxa do otworzenia. Ok. No to zaczynamy do openingu, otwieramy Brawl Boxa i oczywiście nic nie ma, dziesięć punktów do Penny i piętnaście punktów do Sandy. Ok, i teraz otwieramy z kolejnego Brawler Boxa. osiemnaście golda, dziesięć punktów do Brocka, dziesięć punktów do Jessie. No i teraz Big Boxa, no nie wiem, ja chcę w Megaboxie to strawić, ale okej. Okay. siedemdziesiąt sześć golda, dziesięć punktów do Tary, jedenaście do Bo i dwadzieścia do Nani. O, nie no, chyba nic nie trafimy. Nie wiem, ale zobaczymy. Otwieramy Big Boxa i siedemdziesiąt sześć golda, dziesięć punktów do Penny, dwanaście do Rico i piętnaście do Primo. I ojeju. O, otwieramy Megaboxa, czekaj. Pamiętaliście? Wziąłem maskę i trafiłem postać. Czy coś mi było sześć, to ja już mam maskę. Biorę maskę, zakładam maskę, w masce otwieram. No i korona, czyli koronka mi uratuje, no żartuję. Otwieramy i otwieramy teraz maską. trzy, dwa, jeden i ja sobie zak- ja nie będę, ja nie będę patrzał. I jest pięć, jest pięć, o i sześć, sześć. Okej. Ja już będę miał bez tonu i, i ja wam teraz tak zrobię, że ja nie będę patrzał, co ja trafię, okej? Ja się obrócę i nie będę patrzał. Okej, jest coś? O, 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 kiełka trafiłem! Kiełka, let's go! Ty, ja się nie patrzałem! Jakie ty! Zrobiłem przerwę na chwilę, ale kiełka trafiłem, let's go! Kiełka trafiłem, ale jaja ty. Kiełka trafiłem. Maska zadziałała, widzieliście to? Maska zadziałała. Mówiłem wam, maska da mi szczęście. Maska dała mi szczęście i mi kiełka trafiła. <laughs> Let's go!
No, kiełka spróbuję wbić na, nie wiem, na pięćset czy na trzysta pucharków, no widzieliście. Zagrajmy sobie jedną rundę w nim w nokaucie, nie? Ja nigdy nie trafiłem kiełka. No kiełka mamy, let's go. Ja bym sobie <laughs> bardziej życzył Mortisa, ale dziękuję, nie? Okej. Tak strzela kiełek. No okej. Zagrajmy sobie. Będziemy w tej jednej gierce, okej. No. Ej, ale mogę go na nokaucie powbijać, serio. No serio, no. Nie jestem dokładnie prosem kiełkiem, ale no w sumie super. No, super. No i zostaw za bardziej jeszcze, jeszcze u, mm, pocieszenie, no łapkę w górę i subskrypcję. Ale serio, kiełka trafiłem, lol. Okej. No, jesteście taki chętny, że zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. No. Okej, szybciej. Kościół. No, ja sobie... Okej, gra i jesteśmy już w kolejnej grze. No, okej, ale nie no, w sumie fajnie. Widzieliście? Maska zadziałała. Widzieliście to? Maska zadziałała. Czyli zawsze jak otwiera się megaboxa, bierzcie maskę i będziecie mieli, no, szczęście i traficie postać. No, traficie postać. Patrzymy jego ulto, a to jest to, ale okej, no. Jeszcze mnie kusi jedną gierkę zagrać, ale zobaczymy, zobaczymy. Ale w sumie nie no. No. Czyli jak będziecie zawsze, będziecie robić jakiś opening, będziecie otwierać megaboxa, to zawsze maską. Będzie musiało być szczęście, ale to z maską to serio działa, serio. No bo otworzyłem też maską inne megaboxy i też miałem szóstkę. Zagrajmy sobie jeszcze jedną grę. Nie no, po prostu super, super się jaram. I będę też próbował wbić kiełka na, no, na trzysta pucharków i wtedy jeszcze może więcej powbijam, no bo ja mam ferie, to może, nie wiem, może za tydzień, nie? Czy może nawet w tym, nie, w tym tygodniu, za tydzień chyba, albo w tym, albo w tym weekendzie wbiję już trzynaście tysięcy pucharków i będziemy mieli kolejnego megaboxa do otworzenia. I zrobię kolejny odcinek, jak wbijam te trzynaście ka z wami. Znaczy się na odcinku, nie? Okej, ale super. Wbiję go już chyba dzisiaj na trzysta. Będę grał z nim w duo. Czy w nokaucie, nie wiem. Okej. Buduję tą ścianę, ale ta ściana mi w ogóle nie jest niepotrzebna, serio.
Okej. Ja pierwszy raz gram kiełkiem, nie umiem, jestem nubem na kiełku. Okej. No. Jeszcze tą ostatnią rundę nokauta, już będzie koniec odcinku, ale serio, no jaram się bardzo. Trafiłem kiełka, super. No. Okej. No. Blokujemy. O nie! Ścianą, okej. Pokonałem Jackie i teraz została tylko Jessie, którą też... No, którą też prawdopodobnie pokonam. Ojeju, się schilowała. Okej. No i ja ją pokonałem. Super odcinek. No, oto mam nadzieję, że odcinek wam się z tym spodobał. No i ja się z wami żegnam. Cześć, pa, na razie, miłego dnia.